Cześć, no witajcie, z tej strony Patryk, a dziś sobie gramy w F S A ee, czternaście. Jak widzicie, dzisiaj sobie gramy... Znaczy no, dzisiaj sobie, o jas, dzisiaj sobie uprawiamy. I zaraz będą żniwa ogólnie, już to nie, jeszcze nie dorosło. No, dzisiaj będą nowym kombajnem. Żniwa. Sobie uprawiamy i ogólnie case'a mamy. Kupiłem sobie case'a. Jeszcze, jeszcze dziewięćdziesiąt tysięcy mamy. Tak więc nieźle. No, jest ze mną Wiktor.
No.
I ogólnie od razu
Skąd ty tyle masz?
kupujemy pole nowe. To jest te. No. Tak więc robimy dalej.
A które, które?
Co?
Które?
Nie chce mi się tego. Jezu, dalej, nie no boż. Skandal, no. No, uprawimy sobie to, chyba dorośnie do tego. Jak to uprawimy, to już chyba dorośnie. Zboże. Bo to było trochę wcześniej siane, wczesny siew, można powiedzieć. No tak więc już case'em to to szybka robota. Ogólnie w tym sezonie mi się pomyliło i nie mam nie, ogólnie zboża. No tak więc będzie no nie za bardzo. No mamy dwadzieścia tysięcy jeszcze. To tak więc jeszcze, no jest. Skandal. No zaraz będziemy mieć koniec. Ogólnie teraz będę miał P S A na pod choinkę. I jak i będę miał FIFA, yy, będę miał yy, będę miał Fortnite'a na razie i jeszcze będę miał Farminga dziewiętnaście. Tak więc jakieś już się filmiki pojawią może z P S A. Tak więc będzie się działo na kanale. No to może tak w ferie jakoś będą jakieś odcinki. Albo i live'y. No live'y bym chciał. Czekajcie, bo się nie mogę czepić. Ej, co jest? Teraz się popsuł nowy kombajn, moje. Dobra, już.
No i lecimy. Trzy minutki już. Ajej, kurde nie. Dobra. Tylko zrobimy. Teraz się wracamy. Tutaj pyk. No i lecimy. A mogłem na cztery. To wezmę na cztery. Czekajcie. Dwa. To i tak, i tak nie wezmę. Dobra, to na cztery biorę. No. Ogólnie tamtego ciągnika sprzedałem. Tego białego. To jaki to był, bo ja zawsze zapominam. To jest Lamborghini. Lamborghini. No, ale mogłem. Szkoda, że nie wziąłem tego na raz. Ale cóż, no zaraz sześć tysięcy w Brawl Stars. Będzie osiem bita zaraz odblokowuję. Mój Jezu. Znowu żem odczepił. Czekaj, to odjadę. No kurde, no co za głupie. Dobra, tak więc jak wam się... Albo w sumie jeszcze nie. A, to możecie łapeczkę w górę zostawić. Jeszcze sobie sprzedamy rzepak. Dobra, tak więc jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Możecie wbić na mój Instagram, syn Boga jeden, możecie wbić do mojego kolegi na kanał Dragonit, możecie wbić do mojego drugiego kanału, drugiego kolegi na kanał Kacperek, tak więc nara, trzymajcie się, cześć.